Dziękuję, gratuluję, Marku. Witam serdecznie wszystkich mieszkańców Szyszkowa. Witam organizatorów dzisiejszej imprezy. Witam dostojnych gości, panie pośle, witam wszystkie władze samorządowe, panie wojewodo, starosto, panie burmistrzu, zastępcy, łącznie z panem sołtysem Patykiem. Muszę powiedzieć, że udział tutaj w dzisiejszej uroczystości jest dla mnie tak samo wielkim przeżyciem, ponieważ przyjechałem na miejsce, gdzie jak gdyby ta społeczna działalność mojego przyjaciela, mogę tak powiedzieć, choć dzieli nas, dzieliło nas trzydzieści trzy lata różnicy, prawda, to staliśmy się przyjaciółmi już tak do końca. No, mi, miło mi tutaj być po prostu, gdzie zaczynała ta, się ta jego społeczna działalność, chociaż wcześniej, o czym Marek mówił, już zainicjował budowę Domu Harcerza w Wieluniu. To ten budynek był jedna, jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych fotografii zburzonego pierwszego września Wielunia, palący się dom harcerza. Z napisem, z takim napisem właśnie Wieluń, z tym znakiem drogowym Wieluń i palący się dom harcerza. Potem właśnie ta inicjatywa budowy szkoły w, w, w Szyszkowie. A więc widzicie Państwo, że jak się zaczyna społeczną działalność, to obojętnie gdzie los rzuci, tam się kontynuuje ją. Marek mówił o to, jak doprowadził do budowy chociaż ze środków państwowych liceum pedagogicznego, a potem ośrodka sportów wodnych w Krzeczowie nad Wartą dla harcerzy. Najpierw to był ośrodek. Potem nie było środków utrzymania, władze samorządowe to przejęły. Ja osobiście poznałem druha Stronczyńskiego w siedemdziesiątym siódmym roku. Chociaż słyszałem już wcześniej, ponieważ w siedemdziesiątym piątym, jak Państwo wiecie, był podział administracyjny kraju, powstały nowe województwa i wszystkie instytucje polityczne, młodzieżowe też powstawały wojewódzkie i oczywiście utworzono chorągiew sieradzką harcerską. Ja byłem wcześniej komendantem hufca, wcześniej zastępcą i tak dalej. I wówczas po utworzeniu okazało się, że na terenie nowego województwa nie ma żadnego ośrodka wypoczynkowego dla dzieci i młodzieży. Mieliśmy piękny teren, rzekę Wartę, która była osią główną województwa, no i aż się prosiło. Ogromne potrzeby szkoleniowe kadry instruktorskiej, zufów, harcerzy, przybocznych, zastępowych i tak dalej. Nie było ośrodka. I szybko taką koncepcję ośrodka zaprogramowałem, przekonałem władze wojewódzkie i już w październiku siedemdziesiąt piątego władze wojewódzkie powołaliśmy wspólnie Wojewódzką Radę Przyjaciół Harcerstwa No i po, ta rada od razu na tym samym posiedzeniu powołała, yy, podjęła decyzję o budowie takiego ośrodka. No i przyjęli, przystąpiliśmy, że tak powiem, z marszu do działania, do precyzowania programu i tak dalej. I już w siedemdziesiątym siódmym roku stanął pierwszy obiekt, pawilon gastronomiczny. I wtedy sobie uświadomiliśmy, że my jako młodzi, bo cała kadra chorągwi z nauczycielskiego, że tak powiem, naboru się wywodziła, nie mamy tak na dobre zielonego pojęcia o sprawach szczegółowych, budowlanych takiej wielkiej inwestycji, no położonej na piętnastu hektarach w lesie nad Wartą, gdzie wszystko trzeba było zrobić. I wtedy w siedemdziesiątym, aha, siódmym roku, po oddaniu tego pawilonu, postanowiliśmy no, powołać zespół specjalistów, który wypełnił funkcję no, kierownika budowy, jednocześnie inspektora nadzoru. Szybko takich specjalistów wszystkich dziedzin budowlanych powołaliśmy i no, zatrzymaliśmy się na kto będzie przewodniczącym tego Społecznego Komitetu Budowy Ośrodka, S K B O. I wtedy przyszedł nam w sukurs właśnie y, wojewoda, wicewojewoda sieradzki, Kobiela, który był gospodarzem powiatu wieluńskiego do siedemdziesiątego piątego roku i mówi: słuchajcie, no nie ma najbardziej doświadczonego tutaj człowieka, zaś zaprawionego w, w tych pracach społecznych niż druh Stronczyński. Przedstawił nam całą historię dokonań druha Stronczyńskiego, który był wówczas członkiem prezydium Rady. No, zapytaliśmy druha Stronczyńskiego, a druh Stronczyński powiedział tak: wszystkie siły, jakie jeszcze mam i jakie będę miał do końca życia, poświęcę dla dzieci i młodzieży, żeby ten ośrodek wybudować. I tak to się stało. Ja trzymam tu taką gazetę, a tutaj jest druh Stronczyński, my podpisaliśmy. Jest, to jest zdjęcie siedemdziesiątego dziewiątego roku i tu jest napisane jeszcze tyle do zrobienia, ale wszystko zrobiliśmy. I w tym muszę powiedzieć, że od dziewięćdziesiątego piątego roku jest to ośrodek całoroczny i już wypoczywało w tym ośrodku do dnia dzisiejszego, od dziewięćdziesiątego sto sześćdziesiąt osiem tysięcy dzieci i młodzieży z województwa, z kraju, z zagranicy. Także to jest ogromne dzieło. Razem tutaj z druhem Stronczyńskim kontynuowaliśmy. Dziękuję bardzo.